Pan reprezentuje dosyć znaną, wielką, gigantyczną firmę, ale też naturalnie kojarzącą nam się z pewną dziedziną życia. Zastanawiam się, czy to jest tak, że jak wymyślę sobie, że chcę robić biznes oparty o ten postęp techniczny, technologię, to z siłą rzeczy jestem skazany na sukces?
Myślę, że jeżeli chcemy prowadzić biznes oparty o nowe technologie, to wchodzimy w biznes niesamowicie konkurencyjny. Z jednej strony, w którym się liczy bardzo dobry pomysł, ale nie oszukujmy się, pomysły są mocno wyeksploatowane. To znaczy rzadko zdarza się tak, że w tym samym czasie na świecie ktoś inny nie myśli o tym samym, jeżeli chodzi o udogodnienie jakiegoś rozwiązania czy zbudowanie nowego rozwiązania, więc to jest na pewno biznes bardzo konkurencyjny. Z drugiej strony,
No ale sam widziałem, pan ma taki dosyć popularny telefon, więc ktoś musiał wymyśleć te jego ciągłe ulepszenia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No więc co, no działa to wszystko, jakoś tam chodzi.
jak najbardziej. To jest rynek konkurencyjny, ale rynek dosyć chłonny, jeżeli chodzi o nowinki technologiczne. Natomiast w niektórych obszarach trzeba sobie zdawać również sprawę z tego, że w niektórych miejscach te innowacje niosą za sobą konieczność poniesienia dosyć dużych nakładów inwestycyjnych, chociażby na badania i rozwój. Więc nie każdy może w danym momencie się zmierzyć z każdym, wydaje mi się, problemem. Znaczy są znane w Polsce bardzo budujące i ciekawe przykłady ludzi, którzy na przykład jak gdyby wpadli na pomysł nowych katalizatorów reakcji chemicznych, skrócających procesy chemiczne z miesięcy, tygodni do pojedynczych minut. I oni dostali finansowanie z różnego rodzaju środków, czy pozyskali kapitał unijny, czy pozyskali kapitał tutaj lokalnych funduszy inwestycyjnych, ale to są już nakłady jak gdyby na takie badania wielomilionowe i obarczone stosunkowo dużym ryzykiem.
Ale to byśmy mieli jasność, bo nie do końca rozumiem. Pan odradza biznes w tych nowych technologiach, czy nie? Czy lepiej już zostawić takim wielkim, znanym profesjonalistom jak wy, czy można spróbować?
Nie. Nie, ja myślę, że jak najbardziej nie. To znaczy nowe technologie będą się rozwijały, gdyż jest zapotrzebowanie na nowe technologie i to jest obszar, który się rozwija niesamowicie szybko, zarówno od strony takiej czysto materiałowej, jak również pomysłów i koncepcji właśnie biznesowych. Te nowe technologie, zobaczmy, co się stało. Przez ostatnie 20 lat, jak popatrzymy, dzięki internetowi, technologiom okołointernetowym, smartfonom powstały zupełnie nowe biznesy, które jeszcze 15-20 lat temu nie mogłyby zaistnieć. Wszelkiego rodzaju serwisy oparte o geolokalizację, tak? Zobaczmy chociażby, co daje nam geolokalizacja jako przedsiębiorcy. Wyobraźmy sobie, że chcemy stworzyć nową firmę, nie wiem, marketingową, która chce dotrzeć do klientów dużego centrum handlowego, tak? Więc wystarczy zbudować układankę, w której porozumiemy się z centrum handlowym, porozumiemy się z dostawcą usług telekomunikacyjnych i możemy świadczyć bardzo Fajne, specjalizowane, kierunkowe reklamy. Dlaczego? Wyobraźmy sobie taką sytuację. Uwielbia pan filmy science fiction, dostaje pan SMS-a, będąc jeszcze w pracy, że dzisiaj jest obniżka na jakąś set filmów science fiction w jakimś sklepie, w jakimś centrum handlowym. Najprawdopodobniej pan albo tego SMS-a skasuje, albo go przeczyta i nie zwróci na niego uwagę. Natomiast jak wejdzie pan na teren centrum handlowego i przyjdzie ten sam SMS i do tego sklepu, w którym jest obniżka na te filmy science fiction, ma pan dosłownie 20 metrów, pan się być może tym zainteresuje. Czyli na przykład łącząc ze sobą technologie telekomunikacyjne związane z internetem jako medium przesyłu informacji, z mobilnymi urządzeniami, możemy budować niesamowite modele biznesowe, które otwierają nowe po prostu drzwi i pomysły na biznes.
Proszę powiedzieć, czy wyobraża pan sobie prowadzenie dzisiaj biznesu bez używania nowoczesnych technologii, które mogą być pomocne w komunikacji, promocji?
Ja powiem tak, zależy, co chcemy osiągnąć. Jakiś czas temu miałem okazję dowiedzieć się o dosyć interesującej polskiej firmie, która jest producentem baterii, ale na tyle dobrych, że te baterie zasilają amerykańską, nowojorską policję, te ich UKF-ki, tak? Ja nie jestem specjalistą w tej branży, więc nie wiem, jak radio się dokładnie nazywa, które noszą policjanci. I to jest mała polska firma, gdy jak wszedłem na jej stronę internetową, to ta strona wyglądała jak ze wczesnych lat 90., z początku internetu. Pomimo tego byli w stanie i są w stanie prowadzić bardzo fajny i ciekawy biznes. Na pewno nowe technologie, zwłaszcza jeżeli chodzi o dotarcie do końcowych odbiorców, pomagają. Na pewno pomagają. Jak chcemy się skalować, no musimy tych technologii używać. Nie wyobrażam sobie w chwili obecnej dotarcia do dużej ilości użytkowników bez nowoczesnych form przekazu. Pamiętajmy, że takie rzeczy jak ulotki najczęściej lądują w koszu albo robią jako podpałka do kominka, tak? Owszem, niektóre zastosowania wymagają indywidualnego podejścia, natomiast jeżeli chcemy się skalować, no musimy korzystać z nowych technologii. Mi się wydaje, że jesteśmy na nie w pewien sposób skazani. Często wyłączamy dostęp sobie do tych technologii, jadąc na urlop, gasząc komórkę, nie odbierając przez tydzień maili, to pozwala nam odpocząć, natomiast na koniec dnia pewnych rzeczy już sobie nie wyobrażamy. To trochę tak jak sceny z filmu Kogiel Mogiel, gdzie ktoś z dzieckiem pojechał odwieźć je do babci, w tym czasie babcia pojechała gdzieś na wieś. W chwili obecnej już sytuacja nie do pomyślenia, prawda? Jeszcze 20 lat temu zamawialiśmy międzymiastowe z Mazur, rozmowę międzymiastową z Mazur, chcąc zadzwonić do Warszawy.
Inwestujecie w innowacyjne pomysły, ale czy to jest tak, że to mogą być innowacyjne pomysły z każdej dziedziny, a taki pomysł, który jakoś wpisuje się w to, co już mamy, szans na wasze wsparcie nie ma?
Innowacyjne w naszym rozumieniu, w moim rozumieniu, czyli takie, które w jakiś sposób są w stanie przełamać dzisiaj standard rynkowy. Innowacyjne wcale nie znaczy technologiczne. Fajny biznes, który oparty jest na przykład o dystrybucję biżuterii, ale w taki sposób, który dzisiaj jest na rynku mało znany, który wprowadza jakiś powiew świeżości do tego rynku, jest bardzo ciekawy dla IP Seed Capital i tego rodzaju elementów szukamy. Nie szukamy tylko i wyłącznie biznesów technologicznych, choć takich jest też sporo.